Wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego, inaczej colitis ulcerosa, zapalenie obejmuje błonę śluzową i podśluzową jelita grubego. U osób, którym wycięto wyrostek robaczkowy przed dwudziestym rokiem życia, rzadziej chorują na wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Najczęściej chorują osoby w wieku od dwudziestu do czterdziestu lat. Kobiety i mężczyźni chorują z podobną częstością. Przyczyny mogą być genetyczne, o czym świadczy występowanie rodzinne, mogą też być środowiskowe, ponieważ częściej występują u osób stosujących N L P Z, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, a także immunologiczne, ponieważ obserwuje się wzrost limfocytów T H dwa. Typowe objawy to biegunka, ból brzucha, krew w stolcu i osłabienie. W diagnostyce wykonuje się morfologię, gdzie można stwierdzić wzrost C R P i O B. Charakterystyczny jest wzrost przeciwciał p-ANCA, co stwierdza się u około sześćdziesięciu procent pacjentów. Częstym badaniem jest U S G, gdzie stwierdza się pogrubienie jelita. W diagnostyce wskazane jest badanie endoskopowe, na przykład kolonoskopię. W leczeniu stosuje się leki przeciwzapalne, takie jak pochodne pięć A S A, na przykład mesalazyna, G K S, czyli glikokortykosteroidy, na przykład budezonid. Stosuje się również leki immunosupresyjne, takie jak azatiopryna. Można również zastosować leki biologiczne, takie jak infliximab. Jeżeli leczenie farmakologiczne nie jest skuteczne, stosuje się leczenie operacyjne. Typowym powikłaniem jest megakolon toxicum, czyli ostre rozdęcie okrężnicy. Jest to stan zagrożenia życia. Występuje u około trzech procent chorych. Innymi częstymi powikłaniami są zapalenie stawów i zapalenie spojówek, które występuje u około trzydziestu procent chorych. Rokowanie zależy od utrzymania remisji. Dwuletnią remisję utrzymuje dwadzieścia procent chorych, a dziesięcioletnią pięć procent. Około dwadzieścia procent chorych poddawanych jest operacji całkowitego wycięcia jelita grubego.